Witajcie, rodacy. Zbudujemy dzisiaj drona dla wymagających i z ciekawymi rozwiązaniami. Zapraszam na odcinek. To są wszystkie elementy potrzebne do stworzenia quada, ale dokładniej o nich zaraz Wam opowiem. Na pierwszy ogień idzie najnowsza rama od T-Motor. Po jej otwarciu wszystkie elementy są zabezpieczone, poukładane i dokładnie opisane. Oczywiście jest instrukcja obsługi złożenia, jak i nawet trzy bardzo przydatne wydrukowane elementy. Po jej częściowym złożeniu muszę przyznać, że konstrukcja ta jest bardzo sztywna i nie ma milimetra luzu. A tu jeszcze i tak dojdą dwa aluminiowe mostki. Super również, że w środku mamy miejsce na stack trzydzieści na trzydzieści i dwadzieścia na dwadzieścia. Tak samo otwory montażowe są dostępne z tyłu, więc pod względem opcji instalacji elektroniki lepiej się nie da. Model stacku to Mamba. Jest tu procesor F siedem, Bial Heli trzydzieści dwa, więc wszystkie filtry R P M będą banglać jak ta lala. Dodatkowo jest tutaj Bluetooth, więc Betaflighta instalujemy na telefonie i na polu mamy dostęp do wszystkich elementów w komfortowy sposób. E S C udźwignie pięćdziesiąt amperów, więc nie ma opcji, by je spalić z tymi silnikami, które zaraz zainstalujemy. Najpierw jednak przygotujmy sobie pady do lutowania.
Całą kość praktycznie było widać, wszystko było wygężone. Ja się bałam, że on mi umrze na rękach. Mógł być głodny.
Zobaczcie, wszystkie luty mamy idealne, błyszczące i identyczne. Tam trzeba przymocować silniki, również od T-Motora. W poprzednim odcinku z cyklu budowy drona wykorzystałem już Veloxy, ale mniejsze. Tutaj mamy wielkość dwa trzy zero sześć i dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt K V, więc perfekcyjna wielkość i moc do freestylu. Co ciekawe, te większe silniki są lepiej zbudowane niż młodszy brat o wielkości dwa dwa zero siedem. Tu jest mniejszy odstęp między dzwonkiem a magnesami, a spód dodatkowo mamy pokryty klejem. Oczywiście kwestia wizualna to kwestia indywidualna, ale mi te wyżłobienia się podobają bardzo.
Ale zimny sponiec wzrok mojej małej. Mam, mam olży. No to tam w tej zimnej płynie.
Wschodzie, na południowym wschodzie, wpływa na aurę w tamtych regionach Polski i będzie to chłodniejsze masy powietrza. One zostały wyparte przez te ciepłe masy powietrza, które pędzą z nad morza.
Panelu i to właśnie one niosą ze sobą tą dużą porcję wilgoci dla
Przymocowałem już silniki, poskręcałem przewody, by dodać im ekstra wytrzymałości, no i tak wygląda całość polutowana. Nie chwaląc się, no jest to na pewno ładnie wykonane. Teraz czas na F C, czyli Flight Controller, czyli kontroler lotu. Ta płytka to serce i mózg w jednym. Przygotowuję zatem w niej pady pod kamerę, V T X-a, no i oczywiście odbiornik.
Jakby on ci tak dla ciebie tańczył, on tam siedzi. Ty dobry kostium wiesz. Dobra, ale
O shit. No i mówiąc krótko, dałem trochę ciała, bo jakimś cudem połączyłem te dwa pady. Na szczęście każdy szanujący lutownik ma korektor, czyli drucik, który kładziemy na takim miejscu, które jest spartaczone. Od góry kładziemy rozgrzaną lutownicę, no i cyna zostaje na korektorze. No i zobaczcie sami, to jest efekt poprawnego zastosowania i nie ma śladu po wcześniejszym problemie. Nasze oczy to RunCam Phoenix dwa, tym razem nie najnowszy Foxeer, no bo słyszałem wiele dobrego właśnie o tej kamerce, którą Wam pokazuję. Dlaczego? No bo ma sensor jedną drugą cala, więc dość duży jak na takiego malucha. Rozdzielczość tysiąc T V L, no i możliwość wyboru proporcji obrazu, czy cztery na trzy, czy szesnaście na dziewięć i tak dalej. Oczywiście więcej detali technicznych jak wszystkich innych produktów z tego odcinka są w opisie filmu. Za połączenie między dronem a naszym radiem będzie odpowiedzialny Crossfire Nano R X S E. Zasięg tego malucha to bagatela czterdzieści kilometrów, więc z tym cackiem kończy się również nasze zmartwienie odnośnie zasięgu. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to mam dedykowany odcinek o tej magicznej technologii, więc zapraszam do zobaczenia tego materiału o Crossfire'ze. Za zasięg naszego obrazu odpowiada V T X Rush Tank Ultimate z maksymalną mocą osiemset miliwatów i to jest faktyczna moc tego urządzenia, a nie fikcyjna, jak w przypadku tańszych zamienników. Istotna jest to informacja, bo ja już te urządzenie używałem, no i będąc trzy kilometry od siebie, miałem obraz taki sam, jak startowałem dziesięć metrów od siebie. Jedyną wadą dla mnie to to, że nie ma oryginalnie mocowań trzydzieści na trzydzieści wmontowanych w tego V T X-a. Na szczęście nowa wersja, i taką Wam podlinkuję, ma te rozwiązanie już zainstalowane.
Wszystkie kable mamy już przylutowane, no i tak to wygląda. Ogólnie jest burdel, ale zaraz to poukładam. A, jeszcze teraz dolutowałem główne kable prądowe dla X T sześćdziesiąt. Zobaczcie, jak to wyszło. No dobra, wszystko teraz mamy. W takim razie podłączam baterię. Jak usłyszeliście, melodyjka zagrała, zielone światło w Nano R X S E się świeci, więc łączność z radiem jest. W goglach również widzimy wszystko jak trzeba, więc zamykam to wszystko, no i zaraz do Was wracam. A, i jeszcze dorzucę kilka słów. V T X-a przykleiłem na dwustronną gąbczastą taśmę do akrylowej przejściówki, która ma rozstaw trzydzieści na trzydzieści. Ale jeszcze lepszy patent ma ta rama od T-Motor, bo teraz górny top plate jest podzielony na trzy części. No i jeżeli chcemy przylutować do staka coś, no to nie musimy zdejmować ośmiu śrub, a dwie, no i mamy pełen dostęp do płytek. Naprawdę fajny i przemyślany patent. Ogólnie tak to wygląda. No i muszę Wam powiedzieć, że na dzień dzisiejszy jest to najlepiej wyceniona rama do dronów. Z taką sztywnością, bajerami i opcjami montażu plus grubość karbonu, no po prostu nie ma lepszej, więc na pewno ją na kanale jeszcze zobaczycie. Cała reszta jest widoczna, więc sami ocencie, czy to dobrze wygląda, a moim zdaniem jest perfekcyjnie. A jak to lata? No cóż, Bial Heli trzydzieści dwa z filtrami R P M robią robotę. Procesor F siedem to przyszłościowy sprzęt z mocą obliczeniową, która każdy nowy dodatek obsłuży. Jeżeli chodzi o same silniki, to chodzą bardzo gładko, ze śmigłami S trzy. Kamera Phoenix dwa od Runcama również zasługuje na pochwałę. Nie należy do najtańszych, co prawda, ale za jakość i detale, które generuje, zdecydowanie warto dopłacić, no bo większość małych gałęzi tutaj po prostu zobaczycie w swoich goglach. Generalnie jest to dron kompletny i absolutnie niczego mu nie brakuje, a powiem więcej, on za parę lat dalej będzie świetnie latał. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.